Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kłaniam się nisko i zapraszam do kolejnego odcinka z serii poradnikowej, a dzisiaj jesteśmy w mieście Endu. Serdecznie zapraszam do oglądania. Pokażę wam w ogóle, jak miasto Endu w ogóle wygląda z góry. To jest taka oto struktura. Dla tych, którzy w ogóle nie widzieli, to jest tak wygląda End, ale to End. I to jest jedna ze struktur, która występuje w Endzie. Postaram się zabrać was jeszcze do drugiej, czyli do statku Endu, tam gdzie można odnaleźć m.in. Eltrę. Może taką Eltrę odnajdziemy. Trzeba oczywiście uważać na Endermany, które tutaj próbują nas cały czas gnębić. I jak się nie zrobi dobrze, no to o, jeszcze shulker mi pomógł, widzę. No to może mi, akurat może to mnie uratuje. Prawie chyba zginąłem, o! Prawie zginąłem, czy ja zginąłem? Polecę może sobie na chwileczkę. Dopóki nie odrestauruję życia. Tak, na Endermany trzeba będzie uważać. Kilka nieopatrznych spojrzeń i mamy na głowie takiego miłego pana. W ogóle się śmieję, że trzeba rozważyć nagranie poradnika, jak w ogóle radzić sobie z Endermanami. Ja najpierw muszę się odrestaurować. Wiem na pewno, że gdzieś tu jest shulker. Shulker to jest taka istota, z której się robi tak zwane shulker boxy, czyli takie jakby pojemniki próżniowe, pojemniki teleportacyjne, nie wiem jak to sobie nazwać. Spróbuję go odnaleźć teraz. On gdzieś tutaj jest. O! Jest Enderman, jest i shulker. Coś mnie jeszcze atakuje chyba. O, Enderman poleciał. To zabawna dość historia. Generalnie z Shulkerem warto walczyć w ten sposób właśnie, że się jest pod nakryciem, bo nakłada taki efekt, który jest... Ojejku, widzę, że mam tutaj cały czas fana Endermana. Ja bym chciał Shulkera zabić i nie zginąć przy tym odcinku. Ja może polecę do góry. Polecenie do góry w tym momencie ma dać szansę uratowania się przed Endermanem. Jak widzicie, mam wybitne szczęście do atakujących mnie Endermanów. Na szczęście kosiarz umysłu daje radę. Jeszcze za mało życia mam. A taki trochę ruchliwy odcinek będzie. Generalnie Shulkera znalazłem. Pytanie, czy Shulkera wyleciało mi To, co jest dla mnie istotne. O! Na razie to mam Endermana. Dobra, jednego z głowy, przynajmniej z tym się poszło. O! I shulker zostawił i główkę, która jest fajna, bo mam takiego moda a propos główki. O, tu jest kolejny shulker. Dlatego ja tak dostawałem wciry. Jeden shulker, drugi shulker. No i z trzech, bodajże z trzech albo z czterech skorup shulkera robi się właśnie shulker boxa, którego pokazywałem. O, i tutaj troszkę tych shulkerów ogólnie jest, więc mam z kim powalczyć. Ojejku, czy on właśnie poszedł na drugą stronę? Poszedł na drugą stronę. Spróbuję mu zadać odpowiednią liczbę obrażeń. Gdzie ten shulker polas? Gdzieś... Ojejku. Widzicie, to jest takie właśnie życie. Tutaj trzeba być już zaprawionym. Ja nie jestem do końca zaprawiony, jak widzicie. I dlatego czekają mnie takie, a nie właśnie inne zabawy z shulkerami. Czasem tych shulkerów zbierze się więcej i to też nie jest wygodne. Szczególnie ten efekt takiego uniesienia, jak nie mamy elytry, na początku w szczególności jest to bardzo trudne, no bo grozi nam upadek. O, kolejny shulker gdzieś tu był. Także tak, poza shulkerami, endermanami, które są oczywiście w endzie, możemy oczywiście spotkać także inne rzeczy, o których za chwilkę opowiem. No jak widzicie, w ten sposób mam 4 shulkery. Czy 4 shulkery to jest shulker box? Jeszcze nie wiem tego. W tym momencie nie pamiętam. Ten shulker gdzieś odpłynął. Szkoda, bo chciałem go... O, tutaj jest jeden shulker na pewno. Gdzie ty się schowałeś, panie? O, jest i skrzynka. Czy ta skrzynka będzie pełna? Może nie zginę. Na pewno jest tutaj Ender Chest. Może w tym Ender Chestie coś ciekawego znajdę. Na razie postaram się nie zginąć. Ze wszystkich stron mnie atakują mnie. Jeszcze mam ten efekt cały uroczy.
No naprawdę się śmieję, że tutaj powinien mieć złote jabłka. Dobra, spróbujmy dostać się i troszkę tych shulkerów zlikwidować jeszcze. Dobra. Niestety efekt podziałał. To może w tym czasie spróbuję dostać się do tego, albo do tamtego shulkera. To też jest któryś, do któregoś może się dostanę, zanim mnie zdejmą. Albo nie. Dobra, to ja idę po schodkach, spróbuję tutaj jeszcze wyczyścić teren. Tutaj kolejny widzę shulker. O, ten akurat jest milszy dla mnie. Nie atakował mnie na tyle agresywnie, że byłem w stanie... O, tutaj jeszcze skądś mi wysyła shulker jakiś inny jeszcze. Gdzieś z boku. Efekt nie chce mi odejść. Gdzie ten drugi shulker jest? Tutaj jest. O, to tutaj to mam marne szanse na rozwalenie go. Musiałbym mieć łuka. Ja chyba łuku ze sobą nie mam. I to jest problem. Porada ode mnie. Pomyślę następnym razem o łuku. Ja spróbuję wrócić do tamtego miejsca. Tutaj też miałem, na pewno miałem skorupę shulkera. Miałem skrzynkę. W skrzynce coś powinno być. Ja może sobie tutaj drogę utoruję, będzie mi prościej. Dobrze, tego shulkera mam z głowy. Co prawda jest jeszcze jeden, ale na szczęście on wali w Ender Chesta, więc jest szansa na to, że uda mi się go sprawnie zlikwidować. Także tak, praca z shulkerami jest, to jest moje oczywiście Ender Chest. W Ender Chestie, o, i znalazłem jakiś skarb, diamentowy hełm, całkiem niezły. Ja to wszystko sobie oczywiście wezmę. Nie są to co prawda jakieś genialne skarby, ale lepszy ryc niż nic. Dobra. Jakie rodzaje bloków można w ogóle znaleźć w endzie? Możemy znaleźć, to się nazywa endowe kamienne cegły, które powstają, możemy robić z tych chyba z piasku endu, czy tam kamienia endu. Możemy trafić na, to się nazywa ładnie, blok purpuru. O, znowu shulker, kurczę.
Nie da mi opowiadać. Na słupki endu to takie odpowiedniki tych pochodni. Generalnie purpur, kamień endu plus gifty typu elytra. Poza tym można znaleźć jeszcze takie oto sztandary, purpurowe, karmazynowe szkło. Także troszkę tych ciekawostek jest. A, bo tam teoretycznie wyżej jest jeszcze coś. I teoretycznie jakbym się tam dostał wyżej, to może tam wyżej byłoby coś jeszcze dla mnie ciekawego. Może spróbuję dostać się tam od zewnątrz. O, najpierw trzeba nie zginąć jeszcze. Czy ja tutaj byłem? Ale tutaj byłem już w tym pomieszczeniu. Pytanie, czy ja tam na samej górze byłem? To jest dobre pytanie. Jak widzicie, mam wysokie umiejętności do parkura. Ja tutaj powinienem wejść jeszcze wyżej. O. Dziękuję ci, shulkerze. Chciałem tu wejść, chciałem zobaczyć, co tu jest. Zabicie shulkera, jeżeli da mi kolejną shulkerową skorupę, było opłacalne. A ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że przygoda w mieście Endu troszkę odsłoniła wam tajników o tym mieście właśnie. No i mieliście okazję troszkę zobaczyć, jak powalczę z shulkerami. Możliwe, że o shulkerach zrobię osobny odcinek, jak sobie z nimi radzić, ale na dzisiaj to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.